Dziś do wysłuchania czy przeczytania jako pierwsze czytanie był fragment z Księgi Estery z czwartego rozdziału od 17 wersetu, a właściwie tak zwany rozszerzony 17 werset. Bardzo dobrze znam ten tekst, ale czytając go nie mogłem go rozpoznać, tak został zmieszkowany. Nie zawiera bardzo, to co czytamy w liturgii, nie zawiera bardzo ważnych wskazań, pouczeń. Na marginesie powiem, że jeżeli mamy się uczyć modlitwy, jak się modlić, to wiadomo sprawą, że pierwszym wskazaniem, wzorcem jest modlitwa pańska, Ojcze Nasz. Święty Cyprian powiedział, że nie godzi się, żeby chrześcijanin o coś prosił, co nie byłoby zawarte w tej modlitwie. Taką modlitwą najbardziej dojrzałą, taką oddania swojego życia Bogu jest modlitwa Jezusa w Ogrojcu, w której Jezus przedstawia, jak bardzo jest mu trudno, a zarazem mówi, że niech się dzieje wola Twoja, a nie moja. Na pewno taką modlitwą, którą warto polecić, jest z czwartego rozdziału Dziejów Apostolskich, modlitwa Kościoła w obliczu prześladowania. To jest modlitwa szczególnie cenna dla tych, którzy nie wiedzą, o co tak naprawdę się modlić w tej sytuacji, w której się znaleźli. Ona uczy to rozeznawać, o co naprawdę w mojej sytuacji powinienem się modlić. Modlitwa natomiast Estery jest tak cenna, że znalazła się w modlitewniku żydowskim i jest rzeczywiście przepiękna i pełna treści. Natomiast tak jak wspomniałem, została powycinana w paru miejscach, także sobie nawet wydrukowałem ten tekst i prawdę mówiąc, będziemy zwracać uwagę na to, czegośmy dzisiaj nie mogli wysłuchać, dlatego że zostało to wycięte. Pierwsza rzecz, która jest piękna w tej modlitwie, a właściwie w okolicznościach tej modlitwy, to to, że Estera, kobieta, która miała prawo ubierać się w sposób bardzo okazały i dostojny, tego wymagała jakby etykieta dworska, w której uczestniczyła, to to, że kiedy zabiera się do tej modlitwy błagania, modlitwy poddania Bogu swojego życia i spraw swojego narodu, to to, że zdjęła te wszystkie szaty. Zdjęła swe szaty okazałe, przywdziała suknię smutku i żałoby i w miejsce wonnego pachnidła pokryła głowę swą popiołem i śmieciami. I ciało swoje poniżyła bardzo, a radosne ozdoby zastąpiła rozpuszczonymi włosami. Wiemy, że kiedy przychodzimy do kościoła, to mówimy o stroju odpowiednim do modlitwy i do miejsca świętego. Odpowiednim, to znaczy schludnym, to znaczy niewyzywający, to znaczy nie taki, który by powodował, że ludzie się oglądają za tym, który przyszedł do kościoła przecież. Druga sprawa, która została pominięta w, tej, w tym czytaniu dzisiejszym, a która jest jakby w tym ciągu przewidzianym, to to, że to ukorzenie estery polega także na tym, żeby uznać się winnym wobec Boga. Nie znamy z tej księgi grzechów estery. Nie za bardzo widać, żeby też ten okres, w którym Żydzi żyją na wygnaniu, był jakimś szczególnie okresem wielkich grzechów. A jednak, kiedy staje przed Bogiem, to zdaje sobie sprawę z tego, że przecież Bóg jest święty, a człowiek zawsze, nieustannie popełnia uchybienia, grzechy, zaniedbania. I dlatego w tej modlitwie są słowa: A teraz zgrzeszyliśmy przed obliczem Twoim i wydałeś nas w ręce wrogów naszych, za to żeśmy czcili ich bóstwa. Sprawiedliwy jesteś, panie. A oni nie zadowolili się gorzkością niewoli naszej i włożyli ręce swoje w ręce bożków swoich. Jakieś czynności religijne, pogan, które miały spowodować skuteczność wzywania tych bogów swoich przeciwko Izraelitom. To bardzo ważny element, ale nie jest to ostatni, który. Który jest w tym tekście, który powinien być także odczytany dzisiaj. Dalej pojawia się coś, czego nie ma, a co można byłoby nazwać opisem sytuacji, dla której człowiek się modli do Boga. Owszem, Bóg wszystko wie, ale dobrze jest, żeby sobie człowiek uświadomił to, w jakiej sytuacji się znalazł i z jakiego to powodu zwraca się do Boga. Dalej. Pojawia się także ogromna wiara w tej jej modlitwie, które to też zostało, zostało, że tak powiem, usunięte, a zwłaszcza to jest wspomniane w dzisiejszej Ewangelii, która także dotyczy modlitwy. Nie oddawaj, panie, berła Twego tym, którzy nie istnieją, i niech się nie naigrawają z naszego upadku, lecz zwróć postanowienie ich przeciwko nim. Tego zaś, który zaczął z nami walkę, przykładnie ukaż. Bardzo to jest podobne do niektórych wezwań z psalmu, w których to modlący się przekonuje Boga, żeby okazał swoją potęgę i pokazał, że ich bogowie nie istnieją, że ich bogowie są słabi, albo że Bóg jest co najmniej najmocniejszy ze wszystkich bogów, jakich sobie można wyobrazić. I wreszcie. Estera także wypowiada swoją pogardę w ogóle z wszystkiego, co mogłoby się wydawać chwałą, wywyższeniem człowieka. Wiesz, że nienawidzę chwały bezbożnych i brzydzę się łożem nieobrzezanych i każdym obcym. Ty znasz niedolę moją i to, że brzydzę się znakiem mojego wywyższenia, który noszę na głowie w dniach publicznych wystąpień. Można by było pewnie wyciąć jakieś rzeczy, zwłaszcza takie w tym tekście, o które mogą pytać dzieci, bo nie rozumieją, a rozumieją dorośli. Ale takich zachęt, które przywołałem tutaj, po prostu trzeba się trzymać. Trzeba się trzymać także w naszej modlitwie. Generalnie bardzo zachęcam, żebyśmy sobie odszukali Księgę Estery. Jest dość rzadko czytana w liturgii. I żebyśmy zwłaszcza czwarty rozdział sobie uważnie przeczytali, albo przynajmniej z tego czwartego rozdziału samą modlitwę Estery. Przyjmijmy Boże Błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, ojciec i syn i duch święty. Błogosławmy Panu. Bogu będą dzięki.